Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Zaczynam od informacji, które oczywiście wszystkich sądeczan i nowosądeczan interesują. Na dzień dzisiejszy liczba zakażonych w powiecie i w mieście ogółem to 556 osób. Przybyło nam dzisiaj 24 nowe zakażenia, z czego 5 w mieście, 19 w powiecie. Dobra informacja taka, że ta liczba się nie zwiększa po tym takim piku 64 osób, które mieliśmy 25 lipca. Nastąpiła taka stabilizacja tych danych i wypada się z tego w naszej sytuacji cieszyć. W całej Polsce następuje dalsze odmrażanie różnego rodzaju imprez i sportowych, i kulturalnych. My ze względu na specyfikę naszej sytuacji ostatnich dni, te wzrosty, w sobotę ogłosiłem pewnego rodzaju zaostrzenia jednak na terenie miasta Nowego Sącza. Nie będziemy w Nowym Sączu organizować imprez masowych, sportowych w miesiącu sierpniu. Także wycofaliśmy się z kilku imprez kulturalnych, takich dużych, masowych imprez. Myślę, że Państwo zrozumiecie, że robimy to dla bezpieczeństwa epidemiologicznego całego regionu. Myślę, że lepiej popatrzeć na to z tej strony bardziej bezpiecznej, tak abyśmy bezpiecznie wrócili później 1 września do szkół, 1 października na uniwersytety, do Wyższej Szkoły Zawodowej czy do WSB. Myślę, że tutaj priorytetem właśnie powinno być to, żeby się normalnie toczyło życie. Też w sobotę apelowałem do wszystkich, żeby niepotrzebnej paniki nie wzbudzać. Jest wzrost zachorowań, ale musimy się nauczyć z tym tematem żyć. Prawdopodobnie jeszcze przez wiele tygodni, a może miesięcy nie pojawi się bezpieczna i skuteczna szczepionka na wirusa. W związku z tym myślę, że wszyscy po prostu musimy normalnie pracować, chodzić na zakupy, opiekować się osobami starszymi, ale zachowujmy te reżimy sanitarne, dystans społeczny, tam gdzie jest to możliwe i koniecznie korzystajmy z zabezpieczeń osobistych. Także skierowałem odpowiednie polecenia do wydziałów Urzędu Miasta, jednostek podległych związanych z zachowaniem reżimu sanitarnego. Również utrzymujemy ten ostry reżim sanitarny w DPS-ach. Nie ma możliwości odwiedzin i opuszczania DPS-u. Na pewno jest to uciążliwe dla wszystkich, ale tak mówię, najważniejsze to jest bezpieczeństwo, o co Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie proszę. Również wznowiłem akcję Taksówka dla seniora. Osoby powyżej 60 roku życia będą mogły na koszt Urzędu Miasta Nowego Sącza korzystać z taksówki, jeżdżąc do lekarza, załatwiając jakieś sprawy urzędowe czy po sprawunki.
Będą w tej chwili jest postępowanie trwa. Myślę, że od jutra trzy korporacje taksówkowe sądeckie będą mogły zacząć już świadczyć tą usługę. To jest Radio Taxi Express, Sądeckie Radio Taxi oraz Radio Taxi Galicja. Przy okazji są to również partnerzy karty Nowosądeczanina, więc bardzo się cieszę, że tutaj współpraca z miastem tych korporacji się będzie też rozwijała i wspieranie osób starszych, tak żeby im zapewnić maksymalny komfort, a jednocześnie umożliwić przemieszczanie po terenie miasta. Szanowni Państwo, drugi temat to jest kwestia stawek za odbiór odpadów komunalnych. Spory szum się pojawił medialny, wiele kłamstw, wiele przekłamań, wiele nieprawdziwych wiadomości. W związku z tym chciałbym też udzielić tutaj takich podstawowych informacji. Pan dyrektor Jan Kupczak, który jest odpowiedzialny za sprawy gospodarki odpadami, przedstawi szczegóły całego tematu. Natomiast ja chciałbym powiedzieć o dwóch czy trzech takich bardzo ważnych aspektach sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, że spółka nowa tak naprawdę nie jest tutaj żadną stroną, dlatego że to jest tylko wykonawca usługi, którą miasto zamawia, więc tutaj jest tylko kwestia pomiędzy mieszkańcami a miastem Nowy Sącz i nie ma tutaj spółka nowa żadnego wpływu na te stawki. Co więcej, myślę, że dziś, jutro kończymy pracę nad przetargiem, który się pojawi w przestrzeni na rok 2021 i do tego przetargu mogą przystąpić wszystkie możliwe firmy. Wybierzemy oczywiście firmę, która zapewni dobrą usługę za najniższą cenę. Także nie musi to być spółka nowa. Spółka nowa sobie jest w stanie poradzić bez zlecenia z miasta Nowego Sącza, jeżeli chodzi o tą stronę finansową zapewnienia swojej ciągłości działania. Natomiast my będziemy tutaj zmierzać do tego, żeby ta stawka na rok 2021 była jak najniższa. Mam nadzieję, że ten przetarg spowoduje, że też będzie zainteresowanie innych podmiotów świadczeniem tej usługi dla mieszkańców Nowego Sącza. To jest takie jedno wyjaśnienie, że tutaj spółka nowa tak naprawdę nie ma tutaj żadnego udziału w tym temacie. Druga rzecz jest taka, że już radni podjęli tak naprawdę decyzję na temat stawek opłat, bo przyjęli uchwałę budżetową. My wypłacamy te wynagrodzenia za odbiór odpadów i ich utylizację, za zagospodarowanie według uchwały budżetowej. Tak naprawdę przez okres COVID-u podjęliśmy taką decyzję epidemii, że nie podnosimy tej stawki. Mamy ją na poziomie na dzisiaj 7,50. To jest oczywiście kwota, która nie pokrywa kosztów zbierania i wywozu tych odpadów. W związku z tym tak naprawdę tylko wyrównujemy tą cenę do cen, które są obecnie na całym rynku.
Ceny się oczywiście nie podnoszą z kosmosu, tylko są pochodną wzrostu wynagrodzeń, są pochodną wzrostu opłat marszałkowskich, są pochodną wzrostu cen energii. Wszyscy na co dzień w sklepach i wszędzie spotykamy się z podwyżkami i tutaj też oczywiście ta branża też nie jest bez wpływu na to, co się dzieje w naszym otoczeniu. Tak naprawdę ta kwota, która jest zaproponowana na dzisiaj, to jest kwota, która oscyluje w granicach średniej tego typu miast jak naszych, czyli miast na prawach powiatu, okolicznych miast typu Limanowa, Muszyna. Tu pan dyrektor będzie pewnie przejdzie do szczegółów. Ja chciałbym zwrócić szczególnie uwagę na to, że ta wyjściowa stawka 24 zł, ona jest pomniejszona, szanowni państwo, o 4 zł w momencie, jeżeli mamy do czynienia z dużą rodziną. Za dużą rodzinę uznajemy małżeństwo z trójką dzieci, czyli wprost karta dużej rodziny tutaj by działała i wtedy ta obniżka sięga 4 zł, czyli jesteśmy na poziomie 20 zł od osoby. Co więcej, jeżeli jakaś rodzina, jakieś domostwo zdecyduje się na samodzielne zagospodarowanie odpadów zielonych, czyli na przykład tworzenie takich tak zwanych kompostowników, również dodatkowe 4 zł będzie stosowana obniżka od osoby. Czyli w tym momencie, jeżeli mamy do czynienia z rodziną pięcioosobową, która ma tak zwany kompostownik, to wtedy stawka na osobę wynosi 16 zł, bo te kwoty się będą sumowały. Także też trzeba o tym powiedzieć, bo tak naprawdę większość tych przypadków będzie w tym się zawierała, w takim przypadku. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że jest to też przyjęcie tej uchwały jest wymagane prawem, bo musimy się dostosować do przepisów, które nam narzucają stosowne ustawy, które przyjął Sejm. W tej chwili będziemy od stycznia już płacić za wagę oddawanych śmieci. Nie będzie to ryczałtowo ze strony miasta rozliczane. To jest pierwsza rzecz. I druga sprawa, system ma się bilansować sam, czyli musi być to pokrywane z wpłat mieszkańców. Nie może do tego jednostka samorządu terytorialnego dokładać pieniędzy na przykład budżetowych, przeznaczając, na przykład rezygnując z inwestycji, a przeznaczając na dopłaty do śmieci. Także podkreślam, rodzina, która się decyduje na kompostownik, która ma pięcioosobowa rodzina, będzie płaciła w tej propozycji 16 zł. Panie dyrektorze, ja będę pana prosił o przedstawienie również oczywiście szczegółów całej sprawy i pokazanie tutaj tego tła.
Szanowni Państwo, tak jak już wspomniał prezydent na wstępie, stawka opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi już w ubiegłym roku się nam nie bilansowała. Zresztą przypominacie sobie Państwo pewną sytuację, kiedy już w miesiącu lipcu trzeba było albo podjąć decyzję o zwyżce opłat za odpady komunalne, bądź też dokonać dofinansowania do spółki po to, żeby gospodarowanie odpadami było właściwe.
Tego nie zrobiliśmy. I tak znowu prezydent wspomniał, że już w tym roku Rada Miasta przyjęła uchwałę, która mówi, że w tym roku koszty gospodarowania odpadami komunalnymi wynoszą w granicach 16 milionów 340 tysięcy. Czyli już wiemy, że kwota, którą mieszkańcy płacą jako odpłatność za odbiór odpadów komunalnych, będzie zdecydowanie niewystarczająca. I tutaj był taki zamysł, żeby już od początku drugiego kwartału, żeby ta stawka wzrosła do kwoty 19 zł i wtedy ona by się zrównoważyła i w tym roku mielibyśmy również zbilansowaną gospodarkę finansową, jeśli idzie o gospodarowanie odpadami komunalnymi. I tak tutaj był, znowu prezydent wspomniał, no niestety przyszły czasy COVID-u, przyszedł stan epidemii, no i miasto postanowiło, że w tym okresie podwyżek nie będzie żadnych. Dlatego też do tej pory no nie było tych zwyżek robionych. Ale również proszę zauważyć, że zgodnie z ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach wpływy z opłat za gospodarowanie odpadami i koszty związane z gospodarką komunalną powinny się bilansować. W tym roku w żaden sposób no już nie są w stanie się zbilansować. Dlatego nawet ta stawka, którą w tej chwili my będziemy proponowali do przyjęcia Radzie Miejskiej na przyszły rok, ona nie jest stawką, która ma zbilansować tegoroczny budżet, bo nie jest w stanie i tak miasto będzie musiało dofinansować. Natomiast jest to stawka, która powinna nam zabezpieczyć zbilansowanie się kosztów gospodarki odpadami komunalnymi w roku 2021. Dlatego, że tutaj na rok 2021 wszyscy wiemy, że końcem tego roku wygasa uchwała o powierzeniu spółce zagospodarowaniu odpadami, jak również wygasa umowa o odbiór odpadów od mieszkańców. W związku z tym my musimy przeprowadzić postępowanie przetargowe. Robiąc postępowanie przetargowe, które w tej chwili jest w toku i najprawdopodobniej jutro już się ukaże, na biuletynie, ono pozwoli dopiero nam ocenić, jaka rzeczywiście ta wysokość będzie. Ale my, przystępując do postępowania przetargowego, musimy zrobić dokładną kalkulację. I taką kalkulację w miarę zrobiliśmy. Ta kalkulacja na dzień dzisiejszy waha się w granicach 20,5 miliona. 20,5 miliona.
I dlatego ta kwota 24 zł od mieszkańca powinna nam to zbilansować. Jeżeli popatrzymy, co wpływa na wzrost stawek, po pierwsze opłaty środowiskowe. Proszę zobaczyć, w 2018 za tonę odpadów niesegregowanych płaciliśmy 140 zł. W tej chwili za każdą, praktycznie za każdą tonę, którą na instalacji komunalnej operator, który odbiera odpady, odstawi na swoje śmietnisko, ta odstawiona tona musi zostać opłacona w wysokości 140 w roku 2018, natomiast już w 2020 ona wynosi 270, blisko 100% wzrost. Jeżeli idzie o opłatę środowiskową za tonę odpadów segregowanych, również ona wzrasta ze 170 zł do 270. Kolejnym elementem, który wpływa na wzrost kosztów za gospodarowanie odpadami, jest ilość odpadów, które my oddajemy. I jeżeli znowu Państwo zobaczycie, to widać, że z roku na rok my coraz więcej odpadów odbieramy. A w związku z tym, że od początku roku 2021 my będziemy płacić za tonaż, a nie ryczałtem, wobec tego każdy wzrost odbioru odpadów będzie nas kosztował dodatkowe pieniądze. I tutaj proszę zobaczyć znowu, średnio rocznie ten wzrost jest w granicach 8%. Zresztą to lepiej widać na wykresie, jeżeli zobaczymy, ale i teraz popatrzmy, odpady niesegregowane w miarę utrzymują się na jednym poziomie, w wysokości około 20 tysięcy ton w skali roku. I to jest dobra wiadomość, że ilość tych odpadów nie wzrasta. Natomiast zdecydowanie wzrasta ilość odpadów segregowanych. I ona z roku na rok jest coraz większa, coraz większa, ale dzisiaj już płacimy nie tylko za odpady niesegregowane, ale również płacimy za odpady segregowane. I to są te czynniki, które rzeczywiście w bardzo dużym stopniu wpływają na tą stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami. Teraz prezydent również wspomniał, jak to się ma na przykład w okolicznych gminach. Jeżeli popatrzymy na nasze otoczenie rynkowe, to widzimy, że ta nasza stawka, proponowana nasza stawka, wcale nie odbiega wiele od okolicznych gmin. Chełmiec prawie 20 zł, Stary Sącz prawie 20 zł, Nowy Targ 23, Nowy Sącz Uwzględniając, że ta uchwała zostanie podjęta. 24, Muszyna 25, Limanowa 28 i znowu, jeżeli popatrzymy na ten wykres, my jesteśmy tym słupkiem zielonym, rzeczywiście to nie odbiega od naszej średniej. Jak to się ma w stosunku do miast powiatowych małopolskich? Znowu gmina Oświęcim, gmina Chrzanów od 22 do 27 zł. Znowu tam gdzieś mieścimy się w środku tej stawki. Proszę zwrócić uwagę, że nie jesteśmy ani tym podmiotem, który sugeruje bardzo wysokie wzrosty, ani tym, który sugeruje bardzo niskie wzrosty, no bo tak po prostu się nie da. Kolejne miasta, które są porównywalne do miasta Nowego Sącza, miasta na prawach powiatu grodzkiego i tu znowu wzięliśmy kilka przykładowych z naszego gdzieś tam bliższego czy dalszego troszkę otoczenia, przede wszystkim z bliższego. I znowu mamy od 23 praktycznie do 26, a nawet do 32 w Rzeszowie. Czyli widzimy, jak ogromna skala jest tych opłat w innych miastach, które funkcjonują praktycznie od początku tego roku. Początkiem tego roku one zostały, te stawki przyjęte. My dalej jesteśmy na stawce 7,50. I tutaj znowu, jeżeli popatrzymy na wykres, tak to się przedstawia. I teraz tak, ta proponowana, to co już wspomniałem, ta proponowana stawka 24 zł na osobę miesięcznie pozwala na zrównoważenie, zbilansowanie w 2021 roku między wpływami a wysokością kosztów za gospodarkę odpadami komunalnymi. To tyle, co z takich podstawowych rzeczy. Nie wiem, czy jeszcze coś pan prezydent.
Jeśli jakieś pytania co do szczegółów, oczywiście pan dyrektor jest przygotowany, natomiast ja chciałem jeszcze raz podkreślić, że tutaj pokazujemy tą stawkę podstawową. W przypadku rodziny pięcioosobowej, która decyduje się na kompostownik, to jest 16 zł od osoby. Także tutaj jest dosyć taka, bym powiedział, promocja zarówno zagospodarowania tych odpadów zielonych we własnym otoczeniu oraz druga sprawa, no jeżeli to jest rodzina po prostu nie jedno, dwu czy trzyosobowa, tylko tutaj też jest duża progresja i ukłon w kierunku tych osób, rodzin wielodzietnych, a za takie już uznajemy te osoby, które posiadają kartę dużej rodziny, czyli to jest rodzina 2 plus 3.
Czy mogę jeszcze coś dołożyć?
Oczywiście.
Jeżeli idzie o ulgi, to rzeczywiście, proszę państwa, w tej chwili skąd się wzięło, że te ulgi są w wysokości 4 zł? 4 zł w stosunku do 24 to jest około 16%.
I skąd my to bierzemy? My to bierzemy stąd, że w ogóle udział masy odpadów odbieranych zielonych od mieszkańców mniej więcej stanowi właśnie 16% w skali całości odbioru odpadów. Jeżeli my w skali roku odbieraliśmy w roku, powiedzmy sobie 2019 prawie 32 tysiące ton, to z tego 4700, 4800 stanowiły odpady zielone. I stąd ta spora ulga. Jeżeli z kolei idzie o ulgi dla członków dużej rodziny, to znowu odpowiem. Na dzień dzisiejszy funkcjonująca uchwała mówi tak, że opłaty pobierane są do 5 mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość, a powyżej 5 już się nie płaci. I teraz jest to o tyle, sytuacja nielogiczna, że bardzo często na tej nieruchomości, na której zamieszkuje nawet 10 osób, ale to nie jest jedna rodzina, tylko jedna nieruchomość. Duży, potężny dom, mieszkają 2 czy 3 rodziny i każda z nich ma poniżej 5 osób, ale mimo wszystko w opłacie uczestniczy tylko piątka. Całe pozostała reszta, pomimo że to są już inne rodziny, w tym nie uczestniczą. Dlatego w tej chwili dużo bardziej sprawiedliwym jest taki układ, że tylko i wyłącznie dajemy ulgi dla rodzin wielodzietnych. To tyle co do ulg. W tej chwili my nie mamy pełnego wykazu. To, co my mamy w wykazach, to jest około 8 tysięcy. Z tym, że około 8 tysięcy, ale czy to jest pełna lista, tego nie wiemy. Dopiero się okaże, bo wtedy w deklaracji opłat za odpady komunalne będzie taka rubryka, która będzie mówiła, czy ile jest mieszkańców na danej nieruchomości zamieszkałej, które tworzą zgodnie z prawem dużą rodzinę.